Cześć, witam Was w kolejnej misji na kanale CZIILL. Misja piąta. Zdobycie. Charakterystyka. Przedostań się do środkowych poziomów i oczyść laboratoria. Musisz zapobiec mutacji potworów. Wskazówki. Przyczyną mutacji potworów są substancje chemiczne znajdujące się na terenie bazy. Patrol donosi, że zidentyfikowano nowy rodzaj potworów. Są one bardziej agresywne i trudniej je wyeliminować. Tak, ja musiałem dojść do tego momentu, bo mi się dźwięk nie nagrywał, bo mam nowy mikrofon, właśnie przez niego rozmawiam. Zdobyłem takie coś przedtem, przedtem tego nie miałem. Ominąłem po prostu jeden sekret tam w poprzednich misjach i w tym sekrecie był ten boost. Bardzo fajnie. Tą broń zdobędziemy, to nawet jej nie kupuję. Kupimy sobie przeżycie. Takie coś. Amunicji mamy na fulla. Prawie wszędzie to zdobędziemy za chwilę. Dobra, lecimy. Okej. Już tak siedzę godzinę, żeby nagrać 20-minutowy odcinek. Bo musiałem wszystko od nowa robić. No niestety tak czasami bywa. A muszę zaraz do pracy wychodzić. Muszę jeszcze coś zjeść sobie. No tak to jest. Dawaj te potwory wszystkie. Lecimy. Ta armatka jest świetna, to nam tyle pomaga. Bardzo ułatwia grę wtedy, to co mamy. Tu gdzieś były przeciwniki, gdzie on do nich strzelał? Gdzie to było? O, coś mu się chyba pomieszało. Tu są z tej strony teraz.
Implant. Implant. Poprawiający siłę. To ten niebieski jest na siłę, ok. To będziemy teraz mieli większą moc z tych wszystkich broni. Sekret. Tu jest sekret na ścianie. Pieniążki. No i elegancko. Tu nie było żadnego sekretu. Chyba z tej strony chyba tak nie może być. Na tej ścianie, co jej nie widzimy, nie może być chyba sekretu. No bo to by było bez sensu. Nie wiem, jak potem w kolejnych misjach jest. Tu nie ma sekretu. Tu jest jeden. Już widzę. Minigun, już mamy tą broń. Tu gdzieś jest bazuka, tylko nie wiem w którym sekrecie. Chyba tam dalej troszkę. Tu zdobyłem, tu zdobyłem. Dobra, ciśniemy dalej. Tu jest chyba bazuka teraz. Nie, jeszcze nie. Kamizelka. Tu teraz wyskoczę, mam z każdej strony potwory. Ale poradzimy sobie z nimi. I cyk, lecimy, jedziemy z nimi. Dawać kasę. Dawać pieniądze. No i mamy to. O, tu też sekret jest całkiem na dole. Przedtem tego nie zauważyłem. Bo ja już robiłem tą misję, tylko że bez dźwięku przedtem, nie? Też kasa. Dobra, idziemy dalej. A na razie tego nie zbieram. Później jak mi amunicji trochę zejdzie. Dawaj, dawaj, dawaj. Jedziemy z nimi.
W którymś sekrecie była właśnie bazuka. Nie wiem, czy teraz tutaj, czy w kolejnym. Implant poprawiający siłę znowu. Nie wiem, kiedy to zdobyłem. Czy to przedtem, czy teraz. Postrzelamy sobie trochę granatnikiem może, no, dla odmiany. No to też sekret. Trzeba uważać na te beczki, na ten kwas, żeby na to nie wejść. Bo to nas zabije. O właśnie. Dalej nie ma bazuki. A może po prostu to jest losowe, że tutaj znowu co innego da. Dobra, nic tu nie znajdziemy więcej. Idziemy stąd. Tu jest sekret. Mamy bazukę. Okej. To chyba jednak nie jest losowe. Ale zostaniemy przy tej broni na razie, bo mamy za mało amunicji do bazuki. Tu na tej ścianie nie ma sekretu. Aż dziwne, powinien być jeden. Nie widzę, chyba nie ma. Tu jest na pewno, tam. O, tu teraz będzie jazda zaraz. Dawać ich wszystkich.
Straciłem walizkę, ponieważ prawie zginąłem, ale ona się aktywowuje i po prostu daje mi życie na fulla znowu. Tu nie ma sekretu. Tu mamy do bazuki. Tu jest sekret. Zaś kasa, no i elegancko. No to ma moc ta broń, nie? Cyk, cyk i nie ma nic. No trzeba szybko zbierać, bo to znika. Kasa na przykład. O, ile tu tych rzeczy. Nie da się nic podnieść. Dobra, sekrety za chwilę. I ładujemy w nich. Dawać kasę szybko. Kasa, kasa, kasa. Żyćko. Kupię krzesło. O, to jest baza. Chyba ostatni przeciwnik. No i elegancko. Tym razem nie zginąłem. Przedtem też chyba nie. W tej jednej misji zginąłem przedtem, ale to już widzieliście. Tu nie ma sekretów. O, to są ważna amunicja. Tu coś jest? Nie. To teraz jest już niepotrzebne. Dobra, chyba wszystko. Możemy kończyć tą misję. Nie ma tu nic więcej. Tu nie ma sekretu. Szkoda. Dobra, to by było chyba na tyle. Ja muszę kończyć, muszę zaraz do roboty spieprzać.
Tu jeszcze sprawdzę, bo nie pamiętam, czy tu patrzałem już. Ale nie ma nic. Dobra, okej, kończymy to. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę do góry i subskrypcję. Jeżeli wbijecie 5 łapek, gramy Alien Shooter 2 po tej grze. Gothic sobie też będę kontynuował. Tam też możecie oglądać serię z Gothica. Będzie dziennie o 7 rano seria z Gothica wpadać, a Alien Shooter będzie dziennie o 16. Tak więc trzymajcie się, na razie, cześć.